Cześć. Ten film będzie bardzo krótki i zwięzły, bo chcę po prostu odpowiedzieć w nim na jedno powtarzające się pytanie na każdej mojej skrzynce. Ludzie ciągle mówią, że będą wywoływać duchy i demony oraz pytają mnie, czy to dobrze, czy powinni. Nie, to niedobrze i nie powinniście. Nigdy tego nie zrozumiem. To tak jakbyście pytali, kocie, powinienem połamać sobie nogi? Co o tym myślisz? Igranie z siłami, których nie rozumiemy, nic nam nie da, a stracić możemy wiele. I pamiętajcie o tym. Więc dlaczego tak bardzo tego chcecie? Nie chcę odpisywać na takie pytania, więc zamieszczę po prostu szybką odpowiedź na kanale, by każdy miał do niej dostęp. Zaś wy, dzieciaki, dbajcie o siebie i nie róbcie głupstw. Dobrze? W takim razie śpijcie dobrze i miłego wieczoru.